Cześć, moi drodzy, witajcie na moim kanale. Przepraszam, że tak dawno nie było odcinków, ale nie wiedziałam po prostu, co nagrywać i dalej nie wiem, ale najpierw chcę... Pozdrawiam Kokola 9995, a najpierw chcę Wam pokazać mojego artbooka, których dotychczas zrobiłam. To jest właśnie ten. Pozdrawiam Cię, Majcia. I to jest właśnie ten artbook. Także widziałam, że nagrał Wampir Kochany o mnie filmik i pozdrawiam Cię także. I to jest mój artbook. Na razie wygrywa taka jedna osóbka i ma 750 punktów. No i zobaczymy, kto ją pobije. Możecie oczywiście brać w tym udział. No i tyle. Tylko nie wiem, co nagrać. Wiecie co, napiszcie mi w komentarzu, czy macie pomysły i jeszcze chcę Wam tego pokazać. To jest właśnie też mój artbook, który ma najwięcej lowit i jest za darmo. Oczywiście napiszcie w komentarzach, czy macie pomysły na filmik, bo ja po prostu nie mam i dlatego tak długo nie nagrywam. To pa!